Witam, moi drodzy. Co dla bliźniaka na miesiąc październik? Zrobimy z każdym znakiem zodiaku, jeżeli chodzi o miłość na koniec. Jaka energia główna dla bliźniaka i co może się wydarzyć? Zobaczmy. Jaka energia główna? No i zobaczmy. Ha, co tutaj mamy? Hmm. Macie jakieś ruszenie duże do przodu. Wyjście z jakichś problemów tak naprawdę. Oj, sąd ostateczny. Zaraz na początku października mamy. Słuchajcie, coś nie rokuje, odchodzicie od czegoś na pewno, rozpoczynacie od nowa. Tu są wielkie, duże początki, moi drodzy. Hmm, tylko czemu? Zaczynacie coś robić dla siebie. W ogóle zaczynacie się z kimś spotykać. Nowe początki są z kimś. To, co nie służy wam, odchodzicie od czegoś. Może nawet być taka sytuacja, że odwracacie się od, nie wiem, dorosłego dziecka raczej. I zaczynacie myśleć o sobie, robić coś e, dla siebie. Idziecie w ogóle w spotkania, w znajomość tutaj. Jest bardzo dużo działania. E, I teraz co? Powiem wam szczerze, nowy początek mamy przy relacji, tak? Ktoś, kto mm, może był na odległość, ktoś albo ktoś, kto był blisko was, ale e, no, trudna była sytuacja wcześniej, mm, bo nie było wiadomo, co z tego wyniknie. No tu pokazują się, moi drodzy, e, działania na pewno, dużo działania ze strony tej osoby. Mm, wy się odwracacie od czegoś, dokonujecie tutaj jakiejś oceny, nie chcecie żyć tak, jak żyliście. Październik pokazuje na pewno, że wchodzicie, e, słuchajcie, w nową relację. Jeżeli mm, nie dotyczy to relacji, no na pewno dotyczy to spraw y, domowo-rodzinnych. I teraz tak, jeżeli wy tutaj nie macie zamiaru wejść w żadną relację, bo nie znacie kogoś na ten moment, to karty mówią o tym, że um, dokonujecie tutaj jakiejś oceny naprawdę bardzo poważnej swojego życia i odchodzicie od tego, co nie rokuje. Być może byliście zaangażowani w jakieś projekty, w jakieś sprawy. Tu karty mówią o tym, że nie, odwracacie się jakby. Może być tak, że tydzień czy dwa spędzicie w ogóle w domu, tak? Zaopiekujecie się w jakiś sposób sobą czy domem. I na pewno karty pokazują tutaj, że są nowe początki, nowe działania, jest nowa praca, tak? I karty mówią o tym, że ktoś przy tej nowej pracy obiecuje Wam dużo. Nie wiem, czy te obietnice się spełnią, czy nie. Natomiast macie naprawdę szansę tutaj E, mm, wchodzicie w nową współpracę, ktoś was do tego popchnął, ktoś wam tą pracę jakby zaoferował lub ktoś spowodował, że tą pracę dostajecie, tak? W październiku, końcówka października tak naprawdę pokazuje, że będziecie, roz-, to jest myśl o rozpoczynaniu nowej pracy, a może nawet będziecie rozpoczynać nową pracę i już będziecie mieli wszystko nagrane, bo tak jakby ostatnie dwa tygodnie października pokazują, że ktoś wam tą pracę załatwia tutaj. Wy chcecie nowych początków, ktoś wam oferuje naprawdę dobre pieniądze i dobre warunki i czujecie to, że to jest dla was. Muszę nawet wam powiedzieć, że dosyć szybko podejmujecie tutaj decyzję o tej pracy. To, co nie rokuje, musi odejść z waszego życia. To jest bardzo dobry przekaz tutaj dla bliźniaka, dlatego że ktoś wam tą pracę moim zdaniem załatwia tutaj. Projekt, nową pracę, coś takiego. I tutaj naprawdę możecie mm, otrzymać więcej niż myśleliście, tak? Że dostaniecie. Moim zdaniem te karty bardzo dobrze rokują na przyszłość. Bardzo. Przede wszystkim dlatego, że wy się odwróciliście od czegoś, co wam nie służy. Co na początku wydawało się, że było ok, ale potem z czasem okazało się, że nie. Tu wy dokonujecie naprawdę osądu swojego życia i chcecie, żeby odeszło to, co jest niewłaściwe. Dlaczego? Jest przykrość. Bardzo możliwe, że jesteście na przykład, jeżeli chodzi o finanse, to i o pracę, to tutaj karty mówią o tym, że wy naprawdę byliście zaangażowani w swoją pracę, natomiast ktoś wam robił, tutaj jest przykrość. Być może pieniądze, być może to, co otrzymywaliście w zamian za tą pracę, nie było adekwatne do waszego wysiłku, bo pokazujecie się w dużej uczciwości, zaangażowaniu. E, osądzacie tutaj tą sytuację. Ja uważam, że wy bardzo dobrze robicie w październiku. Dlaczego? E, a w momencie, kiedy, słuchajcie, e, ktoś wam tutaj, wy decydujecie się być może na rozpoczęcie czegoś nowego, nowej pracy na przykład, to karty mówią o tym, że ktoś wam wtedy składa jakby propozycję. Zawsze tak jest. Że jeżeli ktoś jest tak uczciwy, tak jak wy i pracowity, to odchodząc z miejsca pracy z reguły dostajemy propozycję, ale wy już na to nie patrzycie. E, e, tylko po prostu odwracacie się i idziecie w innym kierunku. Jeżeli tutaj sytuacja jest taka, że oceniacie swój związek, swoją relację jakąś, bo nie rokuje, bo może byliście w tej relacji ze względu na dziecko, no to tu pokazuje się, że ktoś by chciał powrócić do tej relacji, chciałby ją zatrzymać, tak, tej znajomości, ale wy już się odwracacie, idziecie w kierunku, w innym kierunku. Dlaczego? O, bo parę miesięcy minęło, mm, ktoś się nie liczył z waszymi uczuciami, mm, i tu karty mówią o tym, że ja w końcu chcę zrobić coś dla siebie. I tak, albo idziecie do nowej pracy, ktoś wam ją załatwia, albo karty pokazują, że zaczynacie spotykać się z kimś i bardzo szybko wchodzicie w relację. Z końcem października tu karty pokazują, że możecie wejść w nową relację. Czemu te nowe początki? Chcecie zmian w życiu. I to już od dłuższego czasu, tak? Bo wcześniej karty mówią o tym, że nie było dobrze, nie działo się dobrze. Chcecie zmian, po prostu, dlatego są nowe początki. Ja wam w ogóle gratuluję, bo tu karty mówią o tym, że mogliście być bardzo niezdecydowani wcześniej, a tutaj jednak w październiku są podjęte decyzje.
Dlaczego teraz tak? Dlaczego ktoś Wam proponuje pracę na przykład? Bo chce Wam pomóc, bo sobie zdaje sprawę z tego, że zasługujecie na coś więcej. To jest szczere, słuchajcie, tak? Może być tak, że to ktoś, kto prowadzi firmę, nawet proponuje Wam tą pracę. Natomiast jeżeli tutaj um, mamy do czynienia, że Wy zaczynacie się spotykać, czy spotykacie się z kimś nowym, wchodzicie w relację, dlaczego ta osoba tak bardzo kręci się przy Was? Bo ona też chce Wam pomóc. Mm, bo być może w jej życiu też były jakieś złe momenty. Chce Wam pomóc ta osoba, chce z Wami być. E, powiem Wam szczerze, nowa praca, nowy związek pod koniec października. Mm, dlaczego? Mm, no, kłótnie tutaj się pokazują wcześniej. Dlatego, że tam były kłótnie, tam były awantury jakieś. Nie wiem, czy to przy Was, czy przy tej osobie. Nie pokazuje mi się to dokładnie. E, I teraz co? Od Was, kochani, zależy, jak będzie wyglądała ta relacja. Bardzo dużo od Was zależy, jak będzie wyglądała ta współpraca i jak będzie wyglądała ta relacja. Będą do podjęcia na pewno decyzje, których nie podjęliście wcześniej. Trzeba pewnie będzie zrobić jakieś porządki z, z przeszłości jeszcze, natomiast te karty bardzo dobrze rokują. One mówią tutaj o tym, że jest dla Was wielka nadzieja, że to, co robicie w życiu, bardzo dobrze rokuje na przyszłość. Tu jest, słuchajcie, po okresie trudności, wyjście z trudności i ruszenie do przodu. To są ka- karty wielkich arkan, które mówią o poważnych zmianach. Ta karta też to jest bardzo poważna karta, która mówi o tym, że już nie chcę tego, w czym jestem, ja już mam dosyć. Nie idę tą drogą, chcę czegoś więcej. Jaka jest, jaka jest rada dla Was na tą znajomość, na tą relację, na tą pracę? Zobaczmy. Słońce, jest radość. Co ja Wam mogę powiedzieć? Karty radzą, że idziecie w dobrym kierunku. Wszystkie trzy karty mówią o nowych, o nowym zaangażowaniu, o pasji, o dobrych wiadomościach, o radości. No cóż ja Wam mogę radzić? Idziecie w dobrym kierunku. Tu są bardzo piękne karty, które mówią o przyszłości, tak? Że jeszcze dużo się może wydarzyć różnych sytuacji, ale Wy tutaj macie pasję, zaangażowanie. Czemu się fazy księżyca pokazują? E, nie wiem. Jeżeli będziecie mi śnili e, podczas pełni, e, to e, tu karty tak jakby mi pokazały, pokazywały, że jeżeli będziecie śnić o czymś istotnym mm, przy pełni, to jakby nie bez powodu to Wam się śni. Weźcie to pod uwagę jakby. Tyle, tyle dla bliźniaka. Zobaczmy. Bliźnięta z każdym znakiem zodiaku, październik, miłość. Bliźnięta z każdym znakiem zodiaku, październik, miłość. Bliźnięta z barankiem.
Hmm, czyjeś działania, bardziej kobiety tu się pokazuje, że dąży kobieta do, nie wiem, <coughs> z jakiegoś powodu pokazuje mi się, że kobieta dąży do przykrości, albo kobieta dąży do tego, żeby złamać tutaj serce. No, takie karty. E, dlaczego? Hmm. Dlatego, że ktoś się do niej wcześniej nie odzywał, dlatego, że ktoś się długo zastanawiał. Kobieta obiera inny kierunek, ale tak jakby dąży do tego, żeby tu było złamane serce. Nie wiem, dlaczego tak. Bliźnięta i byk. Hmm. Jest odejście, ale to odejście jest spowodowane szczerą, prawdziwą miłością. Ktoś odchodzi, ale zaraz pokazuje się, że dla innej osoby jest odejście. Ktoś może kończy ze swoimi jakimiś etapami w swoim życiu, ktoś może chce czegoś więcej. Tu jest odejście od czegoś po to, żeby wejść w prawdziwą miłość. No i tu też mamy karty, które mówią o tym, że oceniamy swoją sytuację życiową i nie chcemy iść już drogą, którą podążaliśmy. Jest odejście, jest pójście w prawdziwą miłość. Bliźnięta i bliźnięta. Tu uważajcie, bo przy domu się pokazuje, że ktoś was może oszukiwać. Przy jakiejś relacji, gdzie wy jesteście zadowoleni, zadowoleni z tej relacji, ktoś może się chcieć wymknąć z tej relacji, z tej znajomości, albo ktoś was oszukuje najnormalniej w świecie. Dlaczego? Dawno już trzeba było podjąć jakąś decyzję, tutaj karty mówią o tym. Może ktoś być z wami przez wzgląd na pieniądze, na przykład korzyści, ale tu karty mówią o tym, że ta osoba może mm, was w jakiś sposób wykorzystywać. Bliźnięta i rak. Oj, nowe piękne początki, tu się będzie działo. Jakaś znajomość, jakaś relacja, bardzo rokuje. I no tak w październiku będzie, że to będzie bardzo rokujące. Ale tu też pokazują karty, że mm, hmm, bo nie mogłem o niej zapomnieć, bo nie mogłam o niej zapomnieć, bo jest tutaj bardzo wielkie przyciąganie między ludźmi. Bliźnięta i lew. Hmm. Tu jest zamknięcie relacji, znajomości. Tutaj ktoś próbował coś jeszcze, będzie próbować w październiku coś zrobić, żeby ta relacja nie została zamknięta. Odnieść się do jakiejś przeszłości najprawdopodobniej, ale to już nic nie zmieni. Tutaj karty mówią o tym, tu mogą być jakieś plany, że ktoś coś wam zaproponuje, bardziej powie, że dobra, no to może zróbmy tak i tak, to będzie między nami lepiej. Czy... Ale tu karta pokazuje, że zostaje zamknięty etap tej znajomości. Dlaczego? Dlatego, że ktoś za bardzo przeżywał tutaj jakieś przykrości przy tej relacji czy przy tej znajomości. Bliźnięta i panna.
Hmm. Ktoś nie chce tego, w czym jest. Dlaczego? Dlatego, że patrzy w kierunku innej osoby. Coś gdzieś tam jest bardzo pociągające i bardzo kuszące. Ktoś nie chce tutaj drugiej osoby. Dlaczego? Nie ma tutaj równowagi. Bo tutaj nie ma równowagi między ludźmi, wiecie? Hmm, nie ma wybaczenia, nie ma równowagi. Ktoś patrzy w innym kierunku, bo tam jest coś tajemniczego, coś pociągającego bardzo. Bliźnięta i waga. Tu ludzie tkwią najprawdopodobniej w relacji, która jest pusta, mm, której już tak naprawdę nie powinno być, ale jest blokada i nie umiem nic zrobić w tej kwestii. Uważam, że jeszcze trzeba poczekać. To jest nieodpowiedni czas i tutaj będziecie tkwili w jakiejś relacji, która tak naprawdę jest no, bardzo pozorna i nieudana. Dlaczego? Ktoś się tutaj przy tej relacji czuje dobrze, a ta druga osoba raczej nie. I tak karty mi pokazują. E, może przez wzgląd na finanse, bo tu jest y, mieszkanie pod jednym dachem nawet, tak? Mm, albo ktoś czerpie jakieś korzyści z tej drugiej osoby. Bliźnięta i skorpion. Ciężkość, ale nie wiem, co zrobić. Nie wiem, jak będzie, nie wiem, co będzie. W ciężkości jesteście tutaj. E, w relacji, z której tak naprawdę jedna osoba chciałaby już dawno odejść, ale nie wiem, co będzie, nie wiem, jak będzie, mm, nie wiem, co zrobić. Dlatego, że tutaj też może chodzić o dziecko, jakieś problemy z dzieckiem w ogóle się pokazują, tak? Mm, albo boicie się tego, co się wydarzy, kiedy odejdziecie, albo ta osoba odejdzie, boicie się gadania ludzkiego, boicie się jakichś plotek. Bliźnięta i strzelec. Tu jesteście w braku. Brak drugiej osoby, muszę o nią rywalizować. Mam tego dosyć. W październiku chyba karty mówią o tym, że stwierdzicie, że to nie dla was, że się wykończę. Myślę o tej osobie, nie mogę z nią być. Ona jest tam gdzieś może z kimś, nie zwraca na mnie uwagi. No tutaj karty mówią o tym, że mam dosyć tych emocji, tych uczuć. No będziecie chcieli tutaj jakby odpocząć od tego. Dlaczego? Relacja może być na odległość, jest bardzo niepewna. Relacja na odległość może być nawet taka zakazana relacja na odległość, bardzo niepewna. Bliźnięta i koziorożec. Oj, tu się będzie działo, słuchajcie. Może być tak, że też przy pracy poznacie kogoś albo macie kogoś przy pracy, dużo się będzie działo, tak? Tu może być namiętność i seks. I seks jednej, jednej nocy mm, z tą osobą. Dlaczego? Tutaj na pewno karty mówią o odnowieniu relacji. Wcześniej się kłóciliście z tą osobą, te kłótnie doprowadzają do tego, że zaczynacie ze sobą tutaj coś, spotykać się, słuchajcie, jest namiętność, jest ogień, jest seks. Bliźnięta i wodnik.
Te karty bardzo źle wróżą. Tu nie ma o co walczyć. Nie mam miłości, nie czuję miłości, nie mam o co walczyć, już nie chcę walczyć o tą znajomość, o tą, o tą relację. Dlaczego? No, bo tutaj mogą być kwestie też rozwodów, tego, że ktoś z nami nie chce być, albo że trzeba się rozwieść, po prostu trzeba się rozstać, bo ja nie mam miłości, ja nie chcę już walczyć, bo ja nie widzę sensu, żeby walczyć o tą relację. Bliźnięta i ryby. Puszczacie jakąś znajomość, osobę, o której myśleliście. Puszczacie. Tu jest ulga. Tak naprawdę. Zaczynacie wychodzić do ludzi, do życia, może jedziecie w świat. Tu pokazuje się pustka, która was męczyła. Może być nawet jakaś sytuacja, że ktoś kogoś blokował. Wychodzicie poza jakby ramy tej znajomości. Mm, chyba zaczynacie, idziecie tak naprawdę w dobrym kierunku. Odpuszczacie jakby tą relację, tą znajomość. Dlaczego? No bo czekaliście, czekaliście, czekaliście i się nie doczekaliście. Wszystkiego dobrego dla bliźniaka. Pozdrawiam. Do usłyszenia.